Dzisiaj pod pretekstem jedziemy tu z tym tekstem.
Maro teraz.
Wszystkiego najlepszego! Dzisiaj wam życzę i sto lat krzyczę!
Sto lat, sto lat,
sto lat! Dzisiaj pod pretekstem śpiewamy sto lat. Za wami jest już drogi improwizatorski szmat. Oh! Wow, oh, oh, oh yeah!
Dzisiaj w waszej grupie mija już rok. Dla nikogo z nas nie jest wcale to szok.
Oh! They know.
Jedziesz, Krzysiu.
Jo, wszystkich bardzo was ciepło pozdrawiamy. Mamy nadzieję, że kiedyś to wszyscy razem zagramy. Yo!
Pozdrawiamy z gorącego Konstancina. To nie jest tak, że nam jest jakaś mała mieścina. Zapraszajcie nas do Szczecina!
Jazda!
Żaden kryminał!
Tak!